Trzy fatalne błędy, jakie przez dłuższy czas robiłem w swoim biznesie. Zapraszam.
Kacper Bisanz przedstawia SmartLife. Kreatywny styl życia w praktyce.
Dzień dobry, dzień dobry. Film o moich wtopach inwestycyjnych się spodobał, szczególnie na formach tych krótkich, shortowych, tiktokowych. Więc powracam z błędami, które popełniłem, bo było ich sporo. Podejrzewam, że jeszcze można by takich odcinków nakręcić z dziesięć. Natomiast dzisiaj trzy takie błędy ogólne, które popełniałem szczególnie świeżo po dwudziestce, a których ty możesz uniknąć. Więc ja dosyć szybko zacząłem zarabiać relatywnie dobre pieniądze, bo e, udawało mi się kilka średnich krajowych zarabiać w wieku tam dwudziestu jeden, dwudziestu dwóch latach, e, kiedy miałem dwadzieścia dwa lata. I poczułem się panem życia. Już migałem pięć centymetrów ponad chodnikami, mówię, już rozpracowałem system, wiem jak zarabiać, teraz będę zarabiać tylko więcej, więcej, więcej. No i w związku z tym, żyjąc takim przekonaniem jak Gamon jeden, e, wydawałem zbyt dużo kasy. To jest błąd numer jeden. E, wtedy też się pojawił mój e, pierwszy i ostatni leasing na Mercedesa klasy A. E, stwierdziłem, że <laughs> Bida Edition za osiem dyszek. Przecież to dobre dla ludzi, którzy nie mają tyle pieniędzy co ja. No to bank, sto sześćdziesiąt tysięcy, konfiguracja, oczywiście biorę. E, I e, takie w ogóle leasing też o tyle mi szkodził, że potem jak masz nawigację za trzy i pół koła, która wcale nie jest lepsza niż Google Maps, jest dużo gorsza, to sobie myślisz, no dobra, ale to jest tylko tam siedemnaście złotych miesięcznie, czy tam trzydzieści złotych miesięcznie, to przecież stać mnie na to. Ale gdyby to nie była kwota miesięczna, tylko trzy i pół wyłożyć na nawigację, która jest gorsza niż Google Maps, no to bym nie wydał. Więc często człowiek robi takie racjonalizacje i wydaje kasę na, na, na coś, czego nie potrzebuje. Wtedy był taki czas, że ja też, co wychodzi nowy Samsung, to sobie kupowałem nowego Samsunga. Owszem, czekałem chwilę, aż stanieje, ale no, tuż przed premierą najnowszej wersji kupowałem na przykład poprzednią i robiłem to nagminnie. Teraz mam e, iPhone'a dwuletniego i nie widzę potrzeby zmiany. Pewnie sobie zmienię, e, bo mogę e, i e, ja też dużo kręcę filmów na, na wakacjach, na wyjazdach. Może będzie trochę lepszy, ale ja już sobie tego nawet nie racjonalizuję. Po prostu mam ochotę wydać to, e, pieniądze, to wydam. Mm, e, a kiedyś po prostu się goniło, jak się tych pieniędzy nie miało. Więc się go wydawało kupę kasy na jakieś ciuchy, e, na pierdoły, nawet nie wiadomo na co. I efekt był taki, że wydawałem wszystko, co miałem, a i czasem karta kredytowa, karta kredytowa wchodziła w ruch, no bo wiedziałem, że za chwilę dostanę kasę, to będę mógł ją spłacić. Jasne, spłacałem, ale sam fakt, że jej używałem, był no abstrakcyjny.
Zresztą, jak zarobiłem pierwszy raz jakieś większe dla mnie wtedy pieniądze, to było jednorazowo piętnaście tysięcy, to pamiętam, że one się rozeszły w kilka dni, nie miałem połowy z tej kasy, nawet nie wiedziałem na co. Kupiłem komputer, kupiłem wakacje, coś tam i nie było kasy. E, więc naprawdę, jeżeli masz możliwość zaoszczędzenia, a każdy z nas ma, to oszczędzaj. I jednocześnie uważam, że to nie, nie jest kwestia tego, żeby na wszystkim oszczędzać, tak? Tylko e, potem byłem trochę mądrzejszy już, więc potem zamiast kupić wakacje za trzy koła, no to last minute na Zakynthos all inclusive e, siedem dni. Pamiętam jak dziś, tysiąc czterysta kilkadziesiąt złotych. Dlaczego pamiętam? Bo to były moje pierwsze wakacje po bankructwie. Jak e, zbankrutowałem, jak zacząłem się odradzać, to jak już miałem jakiś cash flow, dalej miałem długi, e, ale chciałem odpocząć przez tydzień, więc e, pamiętam, że wydaliśmy z moją Karoliną niecałe trzy tysiące właśnie na, e, na takie tygodniowe wakacje i to było w porządku. Już wtedy miałem cash flow, już wtedy miałem konkretny plan spłac-, spłaca-, spłacania długów i sobie pozwalałem, żeby nie zwariować też, tak? Więc, e, więc nie ma problemu. Miałem też kiedyś e, taką tradycję z byłą dziewczyną. E, chodziliśmy co środę do kina i to był taki dzień dziecka. Rano chodziliśmy na przykład do kina, potem na, do jakiejś knajpy, potem znowu do kina, potem na jakiś spacer i potem na przykład znowu do kina. To był dzień dziecka. E, I owszem, teraz już może to, to jest droższa rozrywka, ale wtedy mieliśmy jakieś bilety tam w jakiejś środowej promocji, one były po dziesięć złotych, więc tam tak naprawdę trzy filmy kosztowały nas po trzydzieści złotych, plus jakaś tam knajpa, nie, nie wiadomo jaka. I nagle się okazywało, że za sto złotych w ciągu dnia mamy cudowny dzień, e, świetnie się bawimy, a jednocześnie, czyli jest ten relaks, mimo że już wtedy miałem problemy z kasą, e, pod koniec e, e, tego właśnie związku, to jednak to pielęgnowałem, bo relatywnie miałem dużo za małą kwotę. Więc e, myślę, że jeżeli wydaje się, wydaje się nadnormatywnie e, i się w pewnym momencie ma problemy z kasą, to nie chodzi o to, żeby uciąć do zera. To znaczy pewien taki okres być może jest konieczny, ale jak już człowiek jest nad tą powierzchnią wody, to powinien co jakiś czas się wynagradzać, e, <clears throat> i, ale w taki sposób racjonalny, czyli żeby, żeby ta ilość włożonych pieniędzy dawała wielką radość, albo żeby postawić w ogóle na coś, co nie kosztuje pieniędzy, czyli nie wiem, pochodzić po górach, jak ktoś lubi i też jest fajnie. Więc to jest pierwszy mój błąd, za dużo kasy wydawałem. E, Po drugie, za mało pracowałem. E, Miałem w, w, w pewnym momencie tak biznes ustawiony, że e, musiałem pracować dwa dni w miesiącu, a reszta, reszta miesiąca mi się no, rozmywała na nie wiadomo co. Owszem, e, tworzyłem wtedy już moją drugą nogę e, finansową, że tak powiem, drugie źródło, źródło zarobków, ale to było takie jeszcze, powiedziałbym, na pół gwizdka. E, a do tego było trochę edukacji. Ja się edukowałem dużo przez neta, chodziłem po różnych forach, czytałem różne rzeczy, które mnie interesowały, żeby być lepszym, ale mam wrażenie, że czasem no, wstawało się o dziesiątej, e, Jadło się byle co i się siedziało na tym kompie. Myślę, że tam e, każdego dnia uciekały trzy cztery godziny na, na robienie rzeczy nieważnych. A jednocześnie wtedy chodziłem też na imprezy. I uważam, że te chodzenie na imprezy było dla mnie super, bo chodziłem często trzy, czasem cztery razy w tygodniu na imprezy. Ale to nie były takie imprezy, że wszyscy, wszyscy tylko tańczą, nikt się do siebie nie odzywa, bo zbyt głośna muzyka. Tylko tak, że tam było dużo znajomych, więc też się gdzieś tam w korytarzach w tym klubie stało, rozmawiało. Przez to ja poznałem naprawdę tysiące chyba osób, a setki na pewno. Przez co później łatwiej było mi różne rzeczy załatwić, dojść do jakiegoś kontaktu, ogarnąć, zrobić jakiś biznes. Więc ja te kontakty sobie w ten sposób pozyskiwałem, więc tego nie żałuję, ale żałuję, że przed kompem za dużo siedziałem po prostu. Wtedy jeszcze social media tak nie działały. No ale pewnie teraz to by było, były social media, wtedy to były jakieś inne pierdoły, więc naprawdę uważam, że warto, szczególnie na starcie, dać z siebie dwieście procent i pracować dużo, dużo więcej, co później też zresztą uczyniłem. I wcześniej też to robiłem, ale później się rozleniwiłem przez chwilę, miałem taki okres w życiu, więc rzeczywiście warto na to postawić. A co do tych imprez, to oczywiście to było dla mnie, ja jestem ekstrawertyczny, więc mnie ludzie kręcą, ja kocham ludzi, ja czerpię energię z ludzi, więc dla mnie to było w porządku. Natomiast myślę, że jeżeli ktoś z kolei jest bardziej introwertyczny, no to do pewnego stopnia gdzieś tam może się rozwijać e, i poznawać tych ludzi, ale jeżeli dla niego to jest kłopotliwe i czuje, że to nie jest jego najmocniejsza strona, no to wtedy właśnie może warto usiąść z tym komputerem i robić już coś konkretnego, nauczyć się programować, e, nauczyć się e-commerce'u, tak, stawiać sklep internetowy od zera i tak dalej, i tak dalej. No jest dużo wiedzy, którą możesz posiąść e, bez zbędnych ludzi dookoła. E, niezależnie co chcesz robić e, w tym wolnym czasie, to myślę, że warto szczególnie na początku, jak masz początkujący biznes, biznes raczkujący albo średni, czy nawet już w miarę duży, to myślę, że, że, że tam tego pedału, pedału gazu nie ma co spuszczać, bo, bo później te auto jest tak rozpędzone, że ciężko je zatrzymać już nawet jak nie chcesz, to i tak ten biznes idzie do przodu, jak jest dobrze poukładany oczywiście. Więc za dużo kasy wydawa- wydawane, za mało pracowane. No i trzeci, trzecia kwestia, Zosia Samosia. Ja wszystko sam umiałem najlepiej, więc ja robiłem wszystko. Ja na przykład sprzedawałem na Allegro, to do pewnego momentu sam wystawiałem aukcję, sam wysyłałem klientom faktury, sam optymalizowałem te aukcje, sam pakowałem produkty, sam je wysyłałem, sam odbierałem telefon od klientów, sam zajmowałem się marketingiem, no księgowość chyba tylko delegowałem wtedy. Więc, więc i tak, i tak miałem pracownika w postaci internetu. Czyli jak spałem, to zarabiałem, tak? Coś tam się sprzedawało, więc było fajnie. Natomiast yy, myślę, że gdybym się urodził dziesięć lat wcześniej, to bym po prostu wszystko sam robił, bo nie byłoby nawet takiej możliwości, żeby coś się działo na automacie. Tak więc ważne jest to, aby Od razu jak tylko masz odrobinę więcej pieniędzy z biznesu, kogoś zatrudnić. A jeżeli nie masz, też nad tym pomyśl, bo być może możesz się z kimś rozliczyć za godziny, za efekt, na pół etatu, jakkolwiek, tak? Eee, czemu nie? Być może pracownik od twojego znajomego ma wol-, wolne moce przerobowe i możesz mu coś pozlecić, ale bardzo szybko naucz się delegować. Zresztą tutaj polecam książkę czterdziestoośmiogodzinna doba Maćka, gdzie Maciek oprócz e, pisania o swojej ef-, efektywności też mówi dużo o delegowaniu. Także delegowanie jest kluczowe, e, bo dużo osób mnie pyta, jak ja teraz to robię, że, że mamy kilka firm, bo mamy, mamy teraz e, oprócz tych rzeczy, które są związane z ekspertem w Bentley'u, oprócz wydawnictwa, oprócz e, e, kancelarii prawniczej, no to mamy teraz Slavia Cosmetics, e, czyli kosmetyki, na, na których się w ogóle nie znam, e, z, z drewniane zegarki, drewniana biżuteria Old Oak. Inne rzeczy są jeszcze w planach. Tego się nie da robić samemu. To już trzeba, mm, e, trzeba dawać e, pewne obowiązki ludziom, którzy też dobrze zarabiają przy tym, e, i tworzyć team, tworzyć zespół. Bez tego ani rusz. I uważam, że jeżeli faktycznie będziesz wydawał, wydawał mniej niż zarabiasz, e, będziesz pracowity i będziesz tworzył zespół, to twój biznes będzie szedł trzy razy szybciej albo dziesięć razy szybciej niż mój. E, ja co prawda e, nadrabiałem kreatywnością, więc często wymyślałem drogi na skróty niejako, czyli e, znajdowałem miejsca, gdzie jest, gdzie jest dużo pieniędzy przy małej ilości pracy, co było moim plusem. E, ale uważam, że mogę więcej pracować. Uważam, że na pewno, niezależnie od tego, jaki mam, jaki miałem pomysł na zarabianie, e, na pewno powinienem mniej wydawać. E, myślę, że, że mógłbym swoją, swoją karierę, nazwijmy to, czy, czy miejsce, w którym teraz jestem, przyspieszyć o spokojnie trzy lata, bo kiedy się reinwestuje swoje nadwyżki, to nagle magicznie zarabia się dużo, dużo więcej. Zresztą tu też polecam odcinek o Warrenie Buffetcie na kanale Ekspert w Bentley'u. Maciek nagrał dwa odcinki pod rząd. Jeden w formie... Och, aż mi tutaj w nosie zakręciło. Jestem lekko przeziębiony. Lekko w formie, e, lekko w formie. Jeden w formie legend biznesu, a drugi w formie biznes dwa zero. E, I, no i Warren cały swój majątek zbudował właśnie na tym, że reinwestował, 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 reinwestował. No i on najwięcej zarobił po siedemdziesiątce dzięki temu, bo to była właśnie ta magia procentu składanego, która też nie jest taka tabelkowa, to nie jest takie wszystko różowe, ale potencjał niewątpliwie w procencie składanym jest, także myślę, że jeżeli będziesz reinwestował, ja to właśnie bardzo późno zacząłem inwestować, bo nawet jak już zarabiałem, jak już nie wydawałem więcej niż zarabiam, no to spłacałem długi, bo sobie zrobiłem długi, o czym też mówiłem w odcinku o moich błędach inwestycyjnych, ale rzeczywiście Gdybym szybciej zaczął inwestować, to miałbym dużo, dużo, dużo więcej. Niesamowite jest to, że w czasach, w czasach inflacji jak teraz, to w ogóle widzi się, jak drożeją aktywa, które się kupiło wcześniej. I to mówimy o aktywach pod tytułem dom czy samochód, a oczywiście nie byle jaki samochód, tylko jakiś tam powiedzmy bardziej unikalny, a kończąc na kilogramie cukru, tak, czy mąki, <laughs> to, to już powoli stają się aktywa. Także myślę, że bardzo, bardzo warto wszystkie nadwyżki ładować w cokolwiek, co w danym momencie uważasz za słuszne. Nieważne, czy wybierzesz złoto, dolara, akcje, nieruchomości, czy cokolwiek innego, to i tak, i tak, nawet jak te aktywa tak szybko nie urosną, albo nawet spadną, to przynajmniej będziesz je mieć. A jak przejesz, przepijesz, yy, przekupujesz jakieś zbędne gadżety, ciuchy i tak dalej, to nie będziesz mieć nic. Także myślę, że warto. Jestem pewien, że warto. Dobrze, tyle ode mnie. Mam nadzieję, że te błędy ci się podobały, w sensie, że na tyle ci się nie podobają, że będziesz chciał ich uniknąć. Jeżeli chciałbyś posłuchać o większej ilości błędów, to na pewno je mogę znaleźć, także nagram kolejny odcinek, jeżeli będzie taka, taka chęć. A tymczasem co? Ja uciekam, już wychodzę z auta. Hakuna Matata, wszystkiego dobrego, cześć!
Subskrybuj kanał Kacpra i uśmiechaj się każdego dnia.